Mhm.
Dobra, już jest następny. Także
No to
Fox, be careful, they're behind you.
kontynuujemy przygody dwóch debili na froncie.
On the edge of Foxtrot six.
Uh, on my tank, uh, on my tank mark is a Sherman Firefly.
dokładnie tak jest. No. Wiem, że ostatni odcinek był bardzo ekscytujący, pewnie jak Maciek ginął co trzy sekundy nic nie robiąc, ale
Shouldn't have all
Nieprawda. Mam więcej
no u mnie było
around us.
killi od ciebie na pewno.
ciekawe.
Oni mają tu czołg na górze.
I'm so sorry. <laughs>
Ile masz killi?
Yeah, they're behind you as well.
Ja mam cztery.
I've...
Ja mam, ja mam pięć.
Dobra, muszę teraz kogoś zabić.
Mam sześć, ale mnie zabili.
Gdzie ich masz?
Po lewej stronie. Mam nawet siedem killi. To też siebie. Jesteś tak beznadziejny w tą grę, Maćku.
Uh, we need someone to deal with that tank.
Czemu ty to nagrywasz? To będzie tak nudny odcinek. Co ty robisz?
Nie wyzywaj.
To by było takie piękne. Respię się i widzę nalot.
Jakieś bombardowanie przeszło.
Ale to jest właśnie na mnie. Ja tak się odwracam. Nawet nie- Ja się tak odwracam, zrespię się, patrzę. I nawet nie uciekam, nie bardzo. No i nie uciekłem.
Kurde, ktoś inny mnie zabił. Czy ja go zabiłem w końcu? To może on mnie zabił. No, jak tak, to jestem upośledzony.
No ale bez tego wiemy.
A to on mnie chyba zabił. Gdzieś w krzakach.
No to wszędzie.
Pytasz się, w których krzakach, ja ci powiem.
Nie wiem.
Chyba w tych.
Jak do tego doszło, nie wiem.
No nie wiem. No, przepraszam. <laughs> W ogóle nie. Trzeba się powstrzymać.
Czemu? A no tak, a ty, Maćku, ty mówisz coś o raku.
To jest rak. Hmm. Dobra. Ale, dobra, jest to troszkę mniejszy rak ode mnie, ale jednak rak. Granat rąbnął obok mnie. I ledwo to żyje. Nieważne, już nie żyje. Nie, moje granaty nikogo nie zabiły. Moje granaty są tak żałosne.
I można znowu zacytować Zenka.
Nie cytuj. Oni nas od tyłu próbują.
Mam nie cytować?
O.
Go zabij. Chłop strzelał do mnie przez pół godziny i nie mógł mnie trafić, ale w końcu mnie trafił. Takie to, taka to jest, bo nie wiedziałem, to chyba był czołg.
To czemu tego nie trafiłeś? Nasi już blisko punktu umierają.
Mhm. Tak, tak bywa.
Maćku, może na tym odcinku opowiesz jakiś żart, co o tym sądzisz?
Gdzieś od tyłu są. Na tym odcinku jakiś żart?
No, opowiedz żart.
Nie.
No opowiedz, no.
Go to the point, eh?
Kappa
No dobra.
Maciek, no.
team.
Tylko poczekaj. Okej. Już przy mapę do tego. Ja jest zdechnę. To powiem. Musi być dobry klimat.
Aha, rozumiem. Odmień być.
Nie.
Uh, where, uh, do we have location for that Firefly?
Czemu? Ale no odmień być.
Boję się odmieniać.
Uh, I'll get a new pickup when I spawn.
Ale no odmień być, no.
Nie.
Is he in the same general area?
Uh, I'm pretty sure, yeah.
Granat. Dobra. To nie tak, że właśnie sobie wygooglałem żarty.
Do we have even a tank squad or something?
Dobra, dobra. Słuchaj.
Because they are beating the shit out of us.
Umarł ateista, staje przed świętym Piotrem i czeka na decyzję.
We are losing brick factory. We need uh,
Piekło, decyduje święty Piotr.
Uh, so the uh, tank is on my ping.
Ale jak to piekło?
I hear only excuses up to now.
No tak piekło. Chcę rozmawiać z Panem Bogiem. Czekaj, muszę się położę na środku toru.
Where is our hunters?
E, dobrze, zaraz wracam. Święty Piotr idzie do Boga i mówi. Umarł ateista, ja zdecydowałem, że idzie do piekła, a on chce rozmawiać z tobą.
Enemy garrison down on Able Park.
Teraz nie mam czasu, powiedz mu, że mnie nie ma.
Nice.
<laughs> Umarłem chwilę potem. <laughs> Ale moim zdaniem i tak...
Okej, kolejny żart.
Kurde, Rafałku. My tu na wojnie jesteśmy.
No ale no dawaj, i tak nie żyjesz.
Ale... Hmm. Kurczę, bo to tutaj są długie jakieś. Poczekaj. Najpierw zróbmy tak, żeby przetrwać jakkolwiek. Niestety, no to przynajmniej tak.
Mm, ale się sypiasz.
Firefly dead? I think we got the Firefly up here. Destroy something.
I think the Firefly is down.
Nas totalnie wypchli.
Maćku, opowiem ci żart.
Hmm.
We need the point, guys.
Wiesz, czemu długopis nie chodzi do szkoły?
No.
Bo się wypisał.
<laughs> Czemu to dajesz?
Ale co daje? No, piękne.
Dostałem heada jakiegoś fortunnego. Pięć kili.
Grasz jak... Maćku, grasz jak Julek.
Nie wyzywaj mnie aż tak. Ja rozumiem, że mogę dzisiaj nie grać najlepiej, ale to nie znaczy, żeby aż tak mnie wyzywać. <laughs> Bo nie miło trochę.
Ale, ale prawdziwe.
Bo my zaczynamy to tracić powoli. Aha! Z. Ja przebiegłem obok Anglika i pomyślałem, że to jest nasz, bo przed chwilą jeszcze tam był nasz, ale on został zabity przez tego Anglika.
Mhm.
Widzę, jak granaty się odbijają, wiesz? Od tych rzeczy.
A ja nie.
No i nasz mnie przyblokował. Wejdź tu. Wtedy. Tędy biegają.
Nie wszędzie biegają, ale nieważne. Ja traktuję Anglików jak takie szczury trochę.
Naprawdę.
Enemy, enemy tank is pushing towards the point, watch out.
Nie trochę, tylko no to jest prawda. No. Prawda objawiona.
Mówisz? Aha.
O, nasz, na, nasz mnie zabił.
No, mnie też. Ukara.
Nas. Nie wiem, przeczytaj.
Ukarano gracza. On w ogóle z czego?
Fox mark, there is enemy tank.
On nas z artylerią walnął, czy co?
Nie wiem, pewnie jakiś śmieszek.
I uh, can do precision.
We're, we're coming in.
Tak.
I'm not sure if it's
Okay, we need
O, medyk tu jest,
stationary or not.
supplies, not.
poczekaj, może mnie uratuje. Nie, uciekł ode mnie.
But
Nie dziwię mu się.
<laughs> Ja też.
Jakbym cię zobaczył, też bym uciekł.
To czemu ze mną nagrywasz?
Bo cię nie widzę.
<laughs> Dobra, to ma sens, to ma sens. Ile jeszcze zostało?
Ja jeszcze nie wiem.
Sześć minut.
Ale wiem, że... Aha, bo tam już...
Chłopie, jak ja się respię i od razu umieram. Ja no nawet nie mogę postawić posterunku w innym miejscu.
No, tak bywa.
Bo nie umiesz szybko uciekać, po prostu od razu jak się respisz, zaczynasz spierdalać.
Ale ja tak robię.
No to w złym kierunku.
No chłopie, to za chwilę wybuchy są, to się nie da uciec.
Mi się udało.
Ja się tylko respię i wybuch na mordę. Dobrze. No zniszczy, zablokowali nam. Rafałku, zostałeś sam z jakimś kolegą.
Tank is down.
Musisz garnizon. Odbij nam garnizon. Rafałku, zostało niewiele czasu.
No tracimy.
Ale odbij garnizon.
A tam nikogo przy tym nie ma. A, zabili mnie. Ale odbijamy.
Coś tyle.
Ile masz killi?
Jest
Sorry, I have
No, no,
garnizon mi boli.
a supply drop brick behind brick factory,
pochwal się, pochwal się.
Już mówię.
so we will make a new garrison.
Sześć.
No, no, sobie jesteś, no.
No to jesteś tryhardem.
No. Nie jestem.
Under.
Zastanawiam się, czy zdążył nam odbić ten garnizon.
A ty? Raczej nie. Ja się respię na kolejnym.
Uh, very close bombing run incoming.
O, ktoś, ktoś dał tego zrzut, ale on się chwilę ładuje.
Okay, okay, we have other box.
No.
Bombardowanie.
Ale to bombardowanie się przyda.
Nie.
Wiemy.
Ale no już będzie za późno.
Nie, mamy impas.
Tak.
Watch out.
O, odbijamy.
Faktycznie, przepraszam.
Ale mnie dziwuje teraz.
No, a teraz pora na porcję ciekawostek.
Pora na bombardowanie, patrz jak pięknie.
Nie no, piękne. To jest...
Zamordowali połowę naszych tym, ale...
Ja nie wiem, kto mógł przeprowadzić takie bombardowanie w niemieckim wojsku, bo żaden niemiecki samolot nie miał takiej, Niemcy nie mieli takich bombowców, coś takiego zrobić, ale nieważne.
Lecz... Po co komu te historyczne wiadomości, Rafałku? Nikogo to nie interesuje.
Bo oglądam po taki podcast na YouTubie, podcast historyczne wojenne opowieści, bardzo polecam.
Mówisz?
Tak, bardzo fajne, bardzo ciekawe. No, wiem, że na przykład Panzer cztery to był dosyć popularnym czołgiem przypadkowo. Po prostu Pantera była tak beznadziejnym czołgiem, że no musieli tego, poszerzyć produkcję Panzer cztery. Gdyby Pantera okazała się dobra, dobra, to wtedy by Niemcy pewnie nie wygrali wojny, ale by mogli dłużej walczyć, ale Pantera była beznadziejna. I przynajmniej te pierwsze Pantery były słabe i no nie wyszło im, nie wyszło.
Mówię, że dopiero późniejsze Pantery były lepsze.
Tak, chociaż te późniejsze też. Też nie były super, ale no.
Lepsze to niż nic.
Pantera po prostu nie wypaliła.
Mm.
Miało być to Wunderwaffe, a był słabo Waffen. Nie wiem, nie uczyłem się niemieckiego. Maćko, jakie jest słabe po niemiecku.
Niż, niż gute Waffen.
Niż Gutenwaffen, tak.
Próbuję nam przedstawić respa w nowym miejscu.
A Waffe to jest broń. Tak, Maćku?
Nie wiem. Bardzo możliwe.
Jak? No, czego was pan Otto nauczył? No niczego.
Nie no, uczył nas. Biegaj to jest super hajta. Jest takie.
No uczył was tego, no Heil Hitler, e, et cetera, tak?
Nie, tego nie, niestety.
Heil Hitler, hier wichtiger.
Bunch of enemies on the right side
trzydzieści sekund jeszcze.
Ja, totalen Krieg, totalen Krieg.
from the point. On the west.
Hitler kaputt.
Kaput.
Hitler kaputt. Hitler kaputt.
dziesięć sekund.
I co? I wygrywamy?
Nie, nie walę nam respa. A minuta i trzydzieści pięć sekund i wtedy wygrywamy.
A, no i dobrze. No nie, będą dwa fajne odcinki.
Mamy spawn.
Chyba.
Dwa fajne odcinki mówisz.
Tak.
No nie wiem, czy tego. O,
To było głupie.
chciałem aż tak myśleć. Ale przeżyłem. Zabili go, ale uciekł. Jeszcze minuta.
Aż minuta.
Tak. No.
Nie zapominaj, że to jest aż minuta.
Nie, już raczej damy radę. Mamy tyle ludzi.
Teraz właśnie powinniśmy przegrać.
Zdechłeś?
Tak. Jak pies. Tak pies Lu.
Proszę nie.
Tak.
G G.
Nikogo nie ma. Ma być posterunek w ogóle.
It's G G, boys.
Well played. It was close.
Może go już wam zniszczyli.
Yeah. But yeah.
Możliwe.
Nie no, już na stówę wygraliśmy. Let's go!
Fajnie. I znowu Erika leci. Daję ci medal za bycie beznadziejnym, ale proszę.
Dziękuję. Jakby co, to ja już będę kończył.
No okej, no nie kończymy nagrywać.
Także ten, mo możesz, po, możesz poprosić o łapki. <laughs>
O, dziękuję. No to e, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę, cyknijcie tam dzwoneczka.
Nie mów tego, <laughs> nie mów tak, nie mów tak, proszę.
No, co ty. No, jeszcze zapraszam na poprzedni odcinek z dwóch debili, co trafili na front, to jest numer jeden. I też zapraszam na serię z Half-Life'a, którą prowadzę osobiście ja, bez tego Maciusia, Bubusia.
Bez tego debila.
Tak, dokładnie. Tytuł tej serii powinien się zmienić na debila i pięknego, przystojnego, bogatego mężczyznę, ale no, debil się nie zgodził, więc to.
<laughs> Mężczyznę. Nie. Nie.
No, no to cześć.
<laughs> Nie, dalej.